Cześć. Słuchajcie, każdy zasługuje na życie. Każdy. Nawet ten kot, który niestety, tak jak widzimy tutaj, ma zaćmy, ma problemy, ma problemy z okiem. To widoczne problemy. E, pokazuję wam tego kota, e, ponieważ wielu, e, wielu z was ogląda te filmy w internecie, ogląda materiały, e, które prowokują i zmuszają ludzi do, do współczucia. Są to materiały skonstruowane na zasadzie, że ktoś wyjmuje małego, piszczącego kotka spod kół samochodu, co pokazywał Wardęga chociażby na kilku filmach, robiąc swój research. Jeden z udanych researchów, tu trzeba mu przyznać. Słuchajcie, bardzo nie podoba mi się to, co ma miejsce na Facebooku szczególnie, czyli wstawianie fotografii cierpiących zwierząt, czy kotów, czy psów. Zazwyczaj dla nas ten ładunek emocjonalny, jak widzimy cierpiącego kota lub psa, jest bardzo duży, jest bardzo wysoki. Od razu budzi się w nas współczucie, e, budzi się empatia, e, chcemy pomóc takiemu zwierzakowi, e, ale musicie wiedzieć o tym i musicie pamiętać o tym, że bardzo duża część tych materiałów jest zorientowana wyłącznie na to, żeby zdobyć użytkowników, żeby dotrzeć do jak największej grupy odbiorców, żeby zdobyć e, chociażby tych fejkowych friendów, e, zdobyć e, tego rodzaju właśnie, właśnie kontakty, ponieważ słuchajcie, w dzisiejszym, w dzisiejszym świecie e, zaletą, wadą, a właściwie wartością jesteście wy, jesteście wy, użytkownicy, czyli a ilość fejkowych nawet friendów na twoim Facebooku, Instagramie, innym portalu społecznościowym stanowi faktyczną wartość możliwą do przeliczenia na, na pieniądze. I to, co chcę wam powiedzieć, to to, że widziałem bardzo wiele kont właśnie na Facebooku. Mówię o Facebooku w tej chwili. Na Instagramie takie konta są usuwane i bardzo się cieszę z tego powodu. Natomiast na Facebooku e, cała masa kont żeruje na tej ludzkiej naszej dobroci, chęci pomocy, czy też na tych naszych e, podstawowych emocjach, które się budzą w nas. Rodzi się wściekłość, tak? Ktoś na takiej fotografii mówi nam, kogo mamy nienawidzi, nienawidzieć, kto zrobił krzywdę temu koniowi, krowie, e, psu, kotowi, kto wyrządził tą krzywdę. I takie osoby kierują naszą agresję w kierunku, w czyimś kierunku. I to jest bardzo nie fair, to jest bardzo nie w porządku. A finalnie chodzi o jedno i o to samo. Chodzi o to, żeby zarobić pieniądze, tak? Czyli zwiększyć zasięgi z reklam. A, I to jest smutne, moi drodzy. I to jest smutne. A ja tego cierpiącego kota pokazałem wam wyłącznie a, po to, żeby omówić ten proces. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, Marcin Kryński, Wielka Brytania, Telford.